Dzień dobry, w czwartek, kochani. Dzisiaj u nas jest strasznie ponuro, dlatego żeby sobie rozweselić jakoś ten dzień, postanowiłam upiec ciasto, ale będzie podwójnie truskawkowe, dlatego że będę piekła je na maślance truskawkowej. Zobaczcie, kochani, tutaj w misce wmieszałam sobie wszystkie suche składniki, natomiast tutaj w tej drugiej będę mieszała wszystkie składniki mokre, czyli maślankę naszą truskawkową, jaja i olej. Połączę to ze sobą, szybciutko wymieszam i na blachę. Gotowe ciasto przełożyłam sobie do formy. Tutaj mam naszykowane pół kilograma truskawek. Wyłożę sobie zaraz, posypię kruszonką, może troszeczkę migdałów dodam i do piekarnika.